Hej, z strony Meridian, skąd dziękuję na moim kanale, zagram sobie w Brawl Stars. I dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wiem, że miałem wczoraj nagrywać, ale nie chciało mi się chyba, nie pamiętam, czemu nie nagrywałem. Chyba wstałem o 13 i tak trochę mi się to przedłużyło i tak, no w każdym razie, przepraszam za to, że nie nagrałem. Ale dzisiaj dobiłem sobie te 32 20, 3 20 rangi. Jak widzicie, Max, Gale i Sandy. Zaczniemy sobie od Max. Myślę, że na stadion będzie spoko. I tak w ogóle ostatnio zauważyłem, że Max ma duże obrażenia. Albo może mi się wydaje, nie wiem, ale
Need more energy drink.
chyba trzeba ultra naładować, nie? Mhm. To już sobie ultra naładowałem.
No time, gotta move.
No super.
Go, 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 go! Who did that?
Dobra. O, nie. Dobra, ale...
No time, gotta move.
Dobra, mamy tutaj piłkę. Kurde, miałem gadżeta użyć. Ale jak widzicie, coś mi wyszło, nie? Dobra, jest 1-0 w ogóle. Ten Star Power się przydaje, ale nie wiem, czy nie lepszy byłby tamten. W sensie ten drugi, co ładuje amunicję, wiecie, o co chodzi. Nie wiem, czy on nie był lepszy na w ogóle. Czy ogólnie on w sumie nie był lepszy, bo... Kurczę. Wiecie, on by był lepszy, bo wiecie, tu się szybciej amunicja ładuje, a ten Star Power się przydaje, w sensie, że ładuje Star Power na... Raczej nie na trójki. Dobra, nie wiem, co się stało w tym momencie, ale...
Energy levels critical.
Dobra. Przynajmniej nam bramki nie strzelam.
Let's go, come on, zip, zip.
Tu jest Mortis, dobra. Ja tylko marnuję w sumie amunicję.
Free energy!
Energy levels critical.
Kurde, no. Przegraliśmy.
Let's go, come on, zip zip!
Mhm. No także no przegraliśmy niestety, ale przegram sobie jeszcze raz i teraz jak wygram, muszę dwa razy wygrać, nie?
Turbo time!
Dobra, teraz jak wygram, to robię cięcie i robię na 20 rangę jakby sam, wiecie.
No time, gotta move!
Albo pokażę wam sam moment, gdzie jakby dobiłem 20 rangę. No wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że się tam domyślacie, nie? Dobra, a tutaj jest tak, to jest spoko. I przydałoby się ulta naładować, a nie w sumie iść z piłką, gdzie ja sam na trzech typów raczej nie za dużo zrobię.
Let's go, come on, zip zip!
Nie wiem, co myślę. Dobra, to, no Jezus, no.
Energy levels critical.
Mhm. Super. Teraz pewnie trafią, bo...
No time, gotta move!
Nie! Dobra, dobra, dobra.
Energy levels critical.
Aha, czyli tak Okiełek zużył ulta. A ja w sumie nie trafiłem, więc tym bardziej użył ulta.
No time, gotta move! Need more energy drink.
No kurde, chciałem... Muszę się nauczyć tego gadżetu używać, nie? No i super, ja mam teraz to i...
Let's go, come on, zip zip! No time, gotta move!
No. Aha, zmarnowałem tylko ulta. Dostał tego ulta jakby Poco, ale sam Poco nic nie zrobi.
Go, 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 go! Did someone hit me?
Super. Dobra, także ja robię cięcie i widzimy się, jak dobiję tą maksimum 20 rangę. Dobra, także jak widzicie, wygraliśmy to
In the lead, winning.
mamy 20 rangę. Teraz no niestety nie mogę więcej grać.
3, 2, 1, blast!
Znaczy no niby mogę, ale wiecie, o co chodzi. Plus 300 star pointsów. I w ogóle jeżeli chodzi o star pointsy, to poluję na tego króliczka Penny, ale myślę, że bardziej na smoczego rycerza Jessie. Nie wiem, jak bardziej po prostu mi się podoba. Dobra, został jeszcze Gale, którego w ogóle dobiłem po prostu na tyle pucharków przed odcinkiem, chyba 40 nabiłem teraz, w sensie te kilka minut temu, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra,
Calm down, everyone.
zagramy sobie Sandy. 100 punktów obrażeń, to jest spoko. Myślę, że zagram na nagrodzie.
Nagroda jest fajna, jakby, wiecie. <clears throat> Shelly i Bibi i Jim.
So tired.
Kurczę. Może być ciężko, nie?
Amazing. Whatever.
Dobra. Dobra, tutaj się leczymy i teraz tak, ta Bibi w to wchodzi, nie? Okej, mamy 6 do 3.
Yeah. Sandstorm! Nap time.
Dobra. Tutaj, o nie. Ale dobra, nie trafiłem w tę piłkę drugi raz, także tutaj ten. Teraz uciekać przed tą Shelly, nie? Dobra.
Sandstorm!
Dobra, i teraz tak, to ja tą Shelly widzę, nie?
Whoa, chill.
To jest właśnie fajne w tym Star Power też, nie? Że ją widać. W sensie daną postać widać.
So cool. Yeah.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeszcze się tylko upewnię. Raz, dwa. Dobra.
Nap time.
Okej, tutaj Shelly mnie zestunowała, ale...
Did I do something?
Dobra, także wygraliśmy.
Whatever.
Ej, prawie ta Shelly mnie zabiła, ale byśmy i tak nie przegrali, jestem gwiazdą gry. Spoko. Myślałem, że będziemy mieć równo 500 pucharków, ale mam 505 pucharków. Także jest git. I teraz będziemy sobie nabijać Gale'a. Gdzie jest ten Gale? Tutaj jest Gale. Ok. Tylko, dobra, może być nagroda w sumie.
Off I go.
Old Gale lived to tell the tale. I'm just gonna rest.
Kurde, myślałem, że naładuję sobie tego ulta, bo on szybko ładuje ulta i że ucieknę.
Slow and steady wins the race.
W sensie odepchnę tą Rose i ucieknę, ale tak mi coś nie wyszło. O nie, o nie, o nie.
Jeez Louise.
Chyba żyje.
Old Gale's gonna make it snow. You showed 'em, Gale. You showed 'em all. Ah, shoot. Gosh darn.
Nie, ej, ten, bo praktycznie ma HP.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Dobra, tutaj.
Jeez Louise.
Kurde. Wydaje mi się, że to przegramy jakby.
Steady wins the race.
I no wiecie. Oni mają już raczej za dużo gwiazdek.
Well, blow me now.
Kurde, ja odepchnąć tą Rose'a, a nie.
Off I go.
To jest właśnie problem z jego z jego ultem na autoataku, nie?
Jeez Louise.
No i super.
I'm just gonna rest you.
No i przez ten murek właśnie, no i...
Off I go.
Abyśmy już byli na przodzie raczej, bo brakuje nam tylko 4. 4 gwiazdek. No i teraz jeszcze więcej, super.
Jeez Louise.
No i teraz 9, także.
Off I go.
No także przegraliśmy ogólnie. Ale będę grał dalej, jakby bez cięcia tym razem w sumie, bo... Ale dobra, zebrałem tylko w sumie dwa pucharki, czyli jak teraz wygramy, no to też będzie 20 ranga, więc...
No rest for the wicked.
Dobra.
Off I go.
Diamond i Piper, okej.
You showed 'em, Gale.
Dobra, tutaj jest.
You showed 'em all.
Dlaczego on tutaj nie przyszedł, nie? Tylko tutaj przekampić, ale...
Oh, Gale, you silly sausage. Hold on to your hats. Old Gale lived to tell the tale.
Dobra. Muszę pamiętać, że mogę uciec tym gadżetem. Ja zawsze o tym zapominam. Chyba ten blok już nie ma HP.
What does this button do?
Ale ja już też nie mam HP. Więc muszę się wyleczyć. <clears throat> Dobra, 14 do 12. Kurde, właśnie jest słabo, nie? I to jest...
Sweet and dandy like cotton candy. Oh, that's smart.
Teraz jest remis, ale za chwilę tego remisu nie będzie, szczególnie jak on trafi tego Dynamike'a lub raz we mnie. Dobra, zmarnował sobie ulta. Możemy to wygrać ogólnie, nie?
Old Gale lived to tell the tale. Never too old to be a bit bold.
Dobra, także mamy 20 kolejną rangę. I w sumie mogłem nie robić tych cięć, jak grałem Max, jak przegrałem Max, bo teraz jakby zostało nam jeszcze 1/4 tak naprawdę filmiku. Prawie i jakby 4 to do kolejnej nagrody, a tą nagrodą... O, w ogóle możemy sobie odebrać te skrzynki. Dobra, jest to odznaka do Surge'a. Jest Big Box, kolejny Big Box i Mega Box. Jest jedna rzecz. I to jest gadżet do Bo błyskawicznie odpala swoje wszystkie miny. I to mi się wydaje taki niepotrzebny gadżet, ale przetestujemy sobie go w kolejnym odcinku. I teraz tak. Bo tutaj mam te, wiecie, te punkty mocy, nie? I mógłbym za nie odebrać skrzynki, tylko nie wiem, czy to by były big boxy, czy to były mega boxy. To jest tak o 100 i 200. Okej. Wiecie co? Mam 185 gemów, co nie? Teraz mam 155, także kolejna odznaka do Surge'a i kolejny big box. I mamy kolejną rzecz. Jest to Star Power do Karla, mocny rzut, ok. Czyli Karl do niego wraca, znaczy, Boże, ten kill-off do Karla wraca i jakby on rzuca po prostu tym kill-offem i ten kill-off do niego wraca o 13% szybciej, nie? Także będziemy jeszcze testować w następnym odcinku. Dobra, myślę, że sobie teraz zagramy w sumie może napad i albo jeśli mam... Co? Przecież przed chwilą to było. A nie. A to było wczoraj. Ja już mylę fakty, naprawdę. Ale dobra, zagramy sobie tak. Napad może i... Albo dobra, zagramy sobie Igrzyska Mocy. Tylko w tym wypadku to jest zadyma. Zagramy sobie, myślę... Zagramy sobie, nie wiem kim, ale z kim zagramy. Tylko jak mówię, nie wiem kim.
I to jest właśnie problem. Frankiem sobie pograł teraz, wiecie, ale... Zagram sobie panem P w sumie. Mam z nim przy okazji misję, więc... Chociaż pan P wydaje mi się słaby, w sensie... On od początku mi się wydawał słaby, ale teraz jest jakby jeszcze słabszy czy coś. Dobra. Okej. To jest ból, nie? Z bólem jest taki problem. No właśnie. Z bólem jest taki problem, że on ma dużo HP. Tym bardziej na tarczy, nie dość, że ma dużo HP, to wiecie jeszcze. Jeszcze tarcza i... Ma strasznie dużo obrażenia, więc... Nie wiem po co to zrobiłem, ale no przegrałem niestety. No dobra, także jakby... A nie, w sumie jeszcze mi starczy czasu, dobra. No to... Zagram sobie, czyli tak, Karlem nie mogę i nie mogę, bo... Chociaż w sumie bo mogę tak naprawdę, tylko... I Karlem w sumie też. Tylko nie tym Star Powerem, ale nie chcę, żeby ten wykrzyknik nie zniknął, bo zapomnę w następnym odcinku i wiecie. Dobra, zagram sobie Sandy. Okay, Spike i Jessie. Dobra, myślę, że będzie git.
Nap time.
Czy to by się przydał teraz leczący Star Power, ale...
Sand Shroud. So happy.
No dobra, ale... Tak cały czas obija i trzeba o tym pamiętać, że jeżeli zada im się obrażenia, tak stop, jak mają pełne HP, to ten Star Power się jakby nie przyda aż tak, nie?
So tired.
Ale jak mają niecałe HP, to nawet nie chodzi o obrażenia, tylko o to, że im się jakby nie przywraca te HP, wiecie, o co chodzi. Nawet nie chodzi o obrażenia, jakie oni dostają, ale...
Oh, good night.
Dobra, także no jakby... Nie trafiłem.
So tired.
Ale dobra.
Whoa, chill.
Dobra, ale nie zniszczyła całej tej osłony, więc...
Sand Shroud.
Ej, kurde.
I guess I'll have to do
No jest 0-0, nie? A oni wygrywają, bo oni mają kogoś rozwalającego, czyli Shelly czy Dynamike'a, a my nie mamy nikogo i to jest problem.
Relax.
Ten Star Power do Gale'a jest fajny, w sensie strasznie przydatny.
Yay! Woohoo! Relax.
Dobra. Prześpimy się, mamy full HP. Ej, nie, to była ta, kurde. A tak myślałem, żeby iść z drugiej strony, wiecie?
Yay! Woohoo!
Dobra. Tutaj. Wydaje mi się, nie wiem, czy ma być, że... Wydaje mi się, że będzie remis. W sensie mamy tak w miarę wyrównane składy.
Whatever.
Dobra, jakim cudem trafiłem? Jakby zrobiłem to kompletnie przez przypadek. Jestem gwiazdą gry, spoko. Jakby zrobiłem to kompletnie przez przypadek, ale... Dobra.
I guess I'll have to do stuff.
Także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do następnego, no i cześć. I jakby sprawdzałem sobie mapki z Minecrafta, żeby nagrywać parkury. I trzy mapki będą w sumie takie spoko, tylko czekam na Oliwkę, która będzie chyba w niedzielę. Tak, w niedzielę będzie, także nagramy może, nie wiem, czy będzie miała czas, czy co będzie robiła, ale no, ale spróbujemy nagrać, także do następnego, no i cześć.